Tego meetingu jest to, że nagrywamy spikerki. Czy ty się zgadzasz na to, aby twoja spikerka została nagrana?
Si, si.
Dziękujemy ślicznie i teraz oddaję ci głos. Zapraszam, Janusz. Bardzo proszę.
Dobrze sobie. Ja mam na imię Janusz, jestem alkoholikiem. Dziękuję grupie Wolność Słowa za, za zaproszenie na, na, na tą spikerkę, a głównie no, Radkowi, no bo to on, on do mnie dzwonił <clears throat> i jak tu naopowiadam głupot, to ja tam mogę trochę przez tę resztę meetingu wysłuchać, a on będzie musiał z tym żyć tu z wami dłużej. No. Ja jestem alkoholikiem, mam, mam sponsora, sam też staram się, no, trafiają się ludzie, którzy chcą poznawać ten program ze mną i nawet niektórym się to jakby udało i, i, i trzeźwieją, także coś tam próbuję działać. A nie piję od trzynastu lat, nieprzerwanie i prawie od tylu lat, że tak powiem, mam postawione te kroki i ten najważniejszy fakt w moim życiu, czyli odnalezienie Boga i, i, i jakby nawiązanie z nim kontaktu, to jest też już gdzieś tak właśnie od tych kilkunastu lat, nie trzynastu. Jestem tym alkoholikiem takim opisanym w Wielkiej Księdze jako prawdziwy, bo to trochę tak budzi jakieś takie dziwne reakcje czasem ludzi, jak ktoś się tak przedstawia, typ, typ beznadziejny, taki, który lekarzom, którzy chcieli pomagać takim jak, jak ja, łamie serca, bo, bo, bo są poza, poza ich, poza ich zasięgiem, poza możliwością ich pomocy, nie? Jak było, to jest jakby no, też ważna część w każdej jakby spikerce, bo, czy, czy w jakimś doświadczeniu alkoholika, bo, bo dzięki temu można jakby tam nawiązać to, to, to albo zyskać to zaufanie tego nowicjusza, nie? Tu jakby pewnie nowicjuszów nie ma, ale, ale ja tam miałem ten pierwszy kontakt jakiś, gdzie się upiłem od razu. Ja w ogóle przez długi czas na, na, na moich odwykach to próbowałem się jakby dostosować do tego wzorca, jak się ten alkoholizm nie rozwijał, nie? I tam, że tam zwiększałem dawki, że coś tam, że raz w miesiącu, raz później raz w tygodniu, później co. E, bo myślałem, że tak trzeba się dostosować, nie? Na piątym odwyku powiedziałem mojej terapeutce, mówię, słuchaj, ja, ja tak nie piłem, ja jak piłem, to, to, to piłem od razu tyle, żeby, żeby się upić po prostu, nie? Dopóki był alkohol. Ona mówi, to czemu tak nie, nie napiszesz, nie? To jest też taki jeden jaki problem u alkoholika, przynajmniej u mnie był, że, że, że ta prawda mi się wydawała nieprawdopodobna i zawsze chciałem e, pokazać siebie z takiej strony, jaki, jaki rzeczywiście nie byłem, nawet w tym, nawet w tym piciu, nie? E, Pierwszy raz miałem czternaście lat, gdy się, gdy się upiłem ze starszym kuzynem, jakimś jego kolegą i też nie, nie, nie zatrzymałem się po jednym kieliszku czy, czy, czy po dwóch, nie, nie wiem, jak się położyłem spać. I każde, każde picie, jeżeli, wiadomo, że jak miałem tam dwanaście lat, czasy jakieś tam licealne, te, te wszystkie prywatki i tak dalej, wyjazdy gdzieś pod namiot i, i w ogóle, no to jasne, że, że, że nie było tak, że od razu jak siadałem, to, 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 to piłem do, do zgonu, no bo, bo ci koledzy, z którymi gdzieś tam wyjeżdżałem, gdzieś tam chcieli iść czasem w te góry, czy, czy, czy popływać, czy, czy coś tam robić, no to z nimi szedłem. Czasem gdzieś tam, nie wiem, matka zakończyła imprezę, czy, czy yy, trzeba było jednak do tej szkoły na jakąś klasówkę pójść, no to, to się kończyłem. Ale jak nie było, jak nie było jakiejś takiej zewnętrznej przyczyny, to, to piłem do, dopóki był alkohol, albo dopóki mi beretka na stół nie wpadła, nie? To, to było, to było od początku tego, tego typu, tego typu picie, nie? Także ten, ten alkoholizm chyba gdzieś tam miałem jakoś tam gdzieś w genach, nie? A w wojsku trochę tam już więcej, w wojsku e, odkryłem, e, kolega mnie przekonał do tego, żeby klina wypić, nie? E, Cholera, nie chciałem, ale jak wypiłem, to, to, to miałem takie wrażenie, teraz tak na to patrzę, jakbym koło wymyślił, nie? Teraz już można żyć, bo po prostu alkohol mi pomagał tam w tych wszystkich e, sytuacjach życiowych, gdzie, gdzie to, czy tam, czy, czy zatańczyć, czy się gdzieś odezwać, czy cokolwiek, zawsze ten alkohol e, rozwiązywał problem, tylko to cierpienie na drugi dzień było e, niefajne, nie? No ale i tak tych zysków było więcej, to można było cierpieć. Jak kurde z tego <laughs> klinowania spróbowałem, no to mówię, to już jest komplet, teraz można żyć, bo, bo, bo nie, nie, nie trzeba też cierpieć, nie? To, to był kolejny jakiś tam etap, który, no to oszustwo jakieś tam, nie? A pojechałem na pierwszy odwyk w wieku dwudziestu sześciu lat, ja po wojsku wróciłem na kopalnię do pracy, byłem ratownikiem górniczym w młodym wieku, w sumie tam na ten kurs pojechałem i, i wszyscy ci koledzy mi bardzo imponowali, jak, jak tylko chcieli się ze mną napić, ja też z nimi piłem. Oni zauważyli, że ja za dużo piję. Mnie się wydawało, że piję tak samo jak, jak, jak oni wszyscy, a, a ja piłem codziennie z którymś <laughs> innym z nich, nie? Jeszcze byłem dumny, że chcą ze mną pić, że pozwalają mi po imieniu mówić, że tam traktują mnie jak równorzędnego kolegę. Pojechałem tak trochę na, dla świętego spokoju. Zawiózł mnie kolega, który był <laughs> parę miesięcy wcześniej. No on, on nie pije już tam od trzydziestu dwóch, dwóch lat. No a ja, to był, to był początek mojej drogi, takiej ja tak czasem prześmiewczo mówię, chociaż to jest taki śmiech przez łzy. Sposób na życie szlakiem odwyków południowej Polski, bo, bo, bo trzy razy byłem w Gorzycach, dwa razy na Zamku w Wolowicach, no i dwa razy w Świętym Szpitalu Babińskiego, czyli Kraków, Kobierzyn, do wariatów. I Pierwszy odwyk e, i to picie do pierwszego odwyku to było jak przedszkole, bo każde, każde następne kończyło się już na, na, na kroplówkach, na detoksie. E, I po każdym z tych detoksów miałem wrażenie, że już niżej się nie da upaść, więcej nie można stracić, że tym razem to ja już się postaram i zastosuję się do tych wszystkich zaleceń z terapii po raz kolejny. I potem okazywało się, że można upaść jeszcze niżej, że, że można jeszcze mniej ważyć, jak się, jak, jak, jak gdzieś mnie tam koledzy wywozili na, na, na detoks. I tylko przy całym jakimś takim poczuciu, że, że taki inteligentny jestem, oczytany i kurwa maturę na piątkę napisałem i tego typu bzdury z polskiego, nie? To znaczy, że, że wszystko co czytam to tak jakby ze zrozumieniem, a, a nie potrafiłem wyciągnąć takiego prostego wniosku, że e, przeprowadzając ten sam eksperyment, czyli robiąc te same, e, no, postępując w ten sam sposób, oczekuję, oczekuję innych efektów, nie? Moi koledzy w pracy, którzy nie mieli pojęcia żadnego o alkoholizmie, po drugim, trzecim czy czwartym odwyku moim, to, to oni mieli więcej zdrowego rozsądku ode mnie, nie? Bo oni się nie zastanawiali, czy zacznę pić, tylko kiedy, nie? I tam robili sobie czasem jakieś zakłady, nawet nie złośliwie, bo, bo gdzieś tam lubiany byłem w pracy, ale, ale wiedzieli, że robię dokładnie to samo, czyli efekt też musi być taki sam, nie? A ja, a ja byłem święcie przekonany, że tym razem, jak się zastosuję do tych, do tych zasad z terapii, tym razem już się naprawdę chcę zastosować, bo już mało życia nie straciłem, że tym razem będzie inny efekt, nie? Einstein mówił o takich ludziach, że to są szaleńcy, którzy przeprowadzają ten sam eksperyment i oczekują innego, innego rezultatu, nie będzie innego rezultatu. Nie? U mnie też nie było. I jedyny wniosek, jaki wyciągnąłem tą moją, kurde, inteligentną głową, super, bo przecież jestem naj, najinteligentniejszy w ogóle na świecie i najmądrzejszy, to jest taki, że w tym piątym rozdziale tam mnie też opisali, że istnieją tacy nieszczęśnicy, to nie ich wina i tacy się urodzili i to jestem ja i, i, i wezmę i się zapiję, chociaż zapić się jakby e, nie było tak łatwo, bo te podroby, tam te, ta, ta trzustka, wątroba, te nerki jakieś tam były gdzieś odporne na ten alkohol, to tak nie, nie, nie mogłem zdechnąć, ale e, sznur na drzewo czy pójście na tory to były jakieś tam e, rozwiązania, które, które mi chodziły po głowie. Zresztą niektóre próby samobójcze też podjąłem. Nie udały się, choć w zasadzie powinny się udać. No, jedna była taka trochę śmieszna, bo E, bo jak w tym umieraniu się też chciałem, tak bałem jakiegoś bólu, żeby nie, nie, nie cierpieć, coś tam kiedyś gdzieś tam się wspinałem po górach, się naczytałem różnych książek, że jak się zamarza, to tak się zasypia i że to nie boli, nie? No to pomyślałem sobie, że zamarznę sobie w lesie. Zima była jak, jak cholera, tego mrozu było dość, dość sporo nocami, gdzieś do dwudziestu stopni. E, no to sobie wziąłem flaszkę zero siedem, poszedłem do, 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 do lasu i tam piłem tą gorzałę i pisałem jakieś listy pożegnalne i zasnąłem i, i obudziłem się prze, przemoknięty, bo przyszła odwilż, cholera, i, <laughs> i nie zamarzłem, kurczę, nie? Także no Pan Bóg gdzieś tam nade mną czuwał i czegoś tam ode mnie chciał, nie? W każdym razie nawet to, że, że, że tam gdzieś straciłem rodzinę, w sensie, że tam nie, nie mieszkałem z żoną, że mieszkałem w takiej, takim, kurde, takiej chatce, takie pół domu gdzieś tam na skraju lasu i, i została mi tylko praca, bo, bo miałem kierowników i, i dyrektora i szefa i kogoś tam, to byli moi koledzy, to mnie tam traktowali trochę łagodniej niż innych, jeszcze dawali mi więcej szans niż by dali to komuś innemu. I prawo jazdy jeszcze miałem, bo, bo policja jakoś tak nie mogła mnie namierzyć, nie? Nie mieli, nie mieli szczęścia, ja miałem więcej, nie? Szczęście miałem, że nikogo nie zabiłem. A i to nie było powodem do tego, żeby, żeby coś, coś zrobić. Wymyśliłem, że skoro jestem takim nieszczęśnikiem, no to dobra. I, i ostatnie moje, e, moje picie przed, przed moim też, też ostatnim odwykiem, to już przestałem chodzić do pracy, już nawet nie, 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 nie kupowałem sobie L cztery, no ale że tych kolegów miałem gdzieś tam sporo, no to mnie tam gdzieś znaleźli w knajpie i, e, no i zawieźli mnie na ten odwyk, choć chciałem ich zniechęcić, powiedziałem im, że pojadę, ale nic nie, palcem nie kiwnę, żeby wszystko, jak załatwią wszystko, skierowania, nie skierowania, cokolwiek, to wtedy mogę jechać, a jak, a jak nie, to nie, a teraz żeby poszli sobie, bo, bo ja teraz piję i mi przeszkadzają. Gdy poszli sobie, to łagodnie, powiedziałem trochę inaczej. Myślałem, że nie przyjdą, a oni mnie rano zgarnęli, bo się tak zbierałem, chciałem jeszcze rano uciec. Coś mi się przypominało o jakimś odwyku, no ale nie udało się, nie? Pojechałem na, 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 na ten kolejny odwyk, gdzie tam kwalifikowała mnie ta, ta sama terapeutka, która mnie poprzednio nie zakwalifikowała i mówi, że ona dalej nie zmieniła zdania, że, że ja już nie mam po co przychodzić, bo niczego nowego się nie dowiem, ale przyjęła mnie, nie? Odbyłem tą terapię, z której wyszedłem z przekonaniem, że tym razem to ja już wiem, co mam zrobić. Siódma, siódma moja terapia, detoksów, jakichś tam tych wszystkich innych to nie, nie liczę i, i, i wyszedłem z tym samym, z czym po, po poprzednich sześciu, nie? Nadal kroczyłem dzielnie tą drogą ku zatraceniu. Przyśnił mi się sen taki, który mi a, <laughs> w tym śnie, w śnie bardzo realistycznym, y, alkoholowym o tyle, że, że musiałem robić różne dziwne, upokarzające rzeczy, żeby móc się tego alkoholu napić. Nie, nie mogłem się zabić, byłem taką ludzką szmatą. Jak się obudziłem, to mnie to, to, to mnie przeraziło, nie? Pogadałem sobie z moim psem, bo, bo on mnie tam lubił wysłuchać.
I poszedłem na meeting, wiedziałem, kogo poproszę o to sponsorowanie. To był największy oszołom u nas na, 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 na okolicy, który mówił o Wielkiej Księdze i o tym, że tam jest rozwiązanie opisane. Ja się z niego śmiałem, mówię, to dureń jakiś, kurde, nie? A, ale nie wierzyłem, że, że to mi może pomóc, nie? Że, że cokolwiek da. Tak po prostu szedłem na, na alibi. Ja tam gdzieś cały czas gdzieś tą wiarę w Boga miałem taką, taką płytką pewnie jakąś związaną z obrzędami, z czymś tam i z takim strachem, że, że przed tym sądem gdzieś tam trzeba będzie stanąć, to gdybym czasem tam stanął i by mnie zapytał, czemu nie skorzystałem z tego A A, no to mu powiem, że skorzystałem, nie zadziałało i, i, i jestem, nie? Ale szedłem też z taką determinacją, że, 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 że zrobię wszystko, nie? Zrobię wszystko, co, co, co mi tam każe. Nie bardzo wiedziałem, co może mi tam kazać, ale byłem zdecydowany wszystko zrobić. Ja tak czasem żartem mówię, że jakbym powiedział, że pojechał do Krakowa na rynek, stanął na, nie wiem, na lewej nodze, złapał się za prawe ucho i zaśpiewał, że tam krakowiaczek jeden miał koników siedem, to bym pojechał i bym kurwa zaśpiewał, nie? Bo, bo, bo po prostu miałem już dosyć tych, tych, tych upadków, już wiedziałem, co mnie, co mnie czeka po raz kolejny, nie? Ten sen mnie też tak trochę przeraził, nie? I okazało się, że o, że to, to ten, ten program, czy, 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 czy właśnie to odnalezienie Boga i nawiązanie z nim kontaktu, to jednak działa, nie? Że te kroki, które prowadzą do, do tego rozwiązania dla takiego beznadziejnego typa jak ja, e, są, są skuteczne, nie? I e, tylko e, tam jest takie zdanie gdzieś w Wielkiej Księdze, e, które mi się wydawało jakby trochę, trochę nie, nie, nielogiczne, ale tam wzięte w cudzysłów, że zdrowy rozsądek musieliśmy zastąpić niezdrowym rozsądkiem, nie? Czyli wszystko, całe moje doświadczenie życiowe, które miałem, jak trzeba sprawy rozwiązywać, musiałem zrobić dokładnie odwrotnie, nie? Dokładnie odwrotnie, e, choć cały czas się, cały czas mi się gdzieś e, <laughs> w głowie, że to nie tak, nie? Że jak to, nie? Między innymi pozbyć się takiego przekonania, że ja jestem w stanie e, to ogarnąć, nie? Że facet musi rozwiązywać swoje problemy. Jaki bezsilny, bez alkoholu jestem, ale bardzo mi to pasowało, to taki przekaz z terapii, ale, ale nie bezradny, świadomość tej swojej twojej bezsilności daje ci siłę i tak dalej. W moim przypadku nie daje bezsilność, to jest bezsilność. Nie, jestem bezsilny, nie poradzę sobie z alkoholu, z tego nie wynika żadna siła. Jedyny wniosek, jaki, jaki w końcu wyciągnąłem, to to, że muszę poprosić, najpierw uwierzyć, że, że, że Pan Bóg może mi przywrócić ten zdrowy rozsądek i poprosić go o to, nie? Po, po, powierzyć mu swoje życie w tych pierwszych trzech, trzech krokach. Ale ta bezsilność e, to oznacza, że to, co jest tam w rozdziale My agnostycy, nie? Że całkowity brak siły to był, to był nasz problem. Ja nie wiem, czy wasz, mój problem to był całkowity brak siły, nie? I było jasne, że, że, że siła większa musi nam to, tą, tą siłę dać. Gdzie i jak znaleźć tą siłę, to o tym, o tym jest ta książka, nie?
I taki fragment tutaj z, z piętnastej strony. Wiara bez uczynków jest martwa, jak przerażająco prawdziwe jest to w odniesieniu do alkoholika. Jeżeli alkoholikowi nie uda się udoskonalić i pogłębić swojego duchowego życia przez pracę i samopoświęcenie dla innych, nie będzie on w stanie przetrwać pewnych prób i gorszych momentów, które go czekają. Jeżeli nie będzie pracował z innymi, z pewnością wróci do picia, a jeśli będzie pił, z pewnością umrze. Wtedy wiara będzie martwa w dosłownym tego słowa znaczeniu. Tak to już z nami jest. A pewnie z wieloma z nas tak jest, na pewno jest tak ze mną, nie? I to, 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 był, to był taki fragment, który e, bardzo mi nie pasował, nie? Jaka praca i poświęcenie dla, dla, dla innych. A ja, e, a moje sprawy, a to mnie się już nic od życia nie należy, nie? To, to, to ten diabeł, ja mnie moje, on tam siedzi we mnie cały czas gdzieś, nie? Tylko że od momentu, jeżeli robię to w ten sposób, że staram się w tym życiu być użyteczny i, i, i uczynny dla Boga i bliźnich, to wtedy dostaję, dostaję to, to spokojne, e, mam nadzieję, że jakieś tam zrównoważone i przyzwoite życie, e, a nie wtedy, gdy zabiegałem o to, żeby, żeby mnie było dobrze, żebym ja był szczęśliwy, żebym ja tam, nie wiem, zaznaczył jakiś swój teren i nie pozwalał sobie gdzieś tam wejść i tak dalej. A to mówię, że uczenie asertywności takiego gościa jak ja, jest alkoholikiem, e, jeszcze jedynakiem, to jest jak gaszenie pożaru przy pomocy <laughs> kanistra z benzyną. Mnie nie trzeba tego uczyć, nie? Bo nawet jak, jak ja się z kimś zgadzałem i wycofywałem, to też tylko i, i wyłącznie po to, żeby, żeby swoje coś, coś uzyskać, nie? Także praca i poświęcenie dla innych, nie? Kurczę, no tego fragmentu jakby nie, nie słuchałem na meetingach, ale fragment piątego rozdziału, gdzie jest napisane, co, <laughs> co robić i czego nie robić, żeby kogo, i kogo odszukać, żeby, żeby rozwiązać ten problem, to słyszałem na meetingach setki razy i tak jakby, tak jakby było po chińsku zupełnie, nie? To, to, to było takie czytanie na meetingach, żeby tam ten czas jakoś zapełnić, żeby, żeby tam, tam jakiś właśnie rytuał był taki coś jak, jak, jak z tą wiarą, z tymi obrzędami w kościele, no to tutaj też jakieś tam pewnie obrzędy są, to po coś się to czyta, nie? Ale żeby to słuchać albo jeszcze zastosować, to, to, to nie było jakby, no w ogóle nie przywiązałem, nie przywiązywałem do tego wagi, nie? Zupełnie, nie? Miałem swoją jakąś taką, taki miks, trochę terapii, trochę mojej jakiejś tam mądrości i, i, i trochę czegoś, co, co gdzieś tam przypominało A A, jak, jak, jak wyrób czekoladopodobny, kurde, nie, enerdowski.
Dlatego ja jak no mówię na meetingach jakąś tam moją historię, czy jak jakąkolwiek wypowiedź, to staram się właśnie mówić o tym trochę, jak było, co się stało i, i, i jak jest obecnie, po to, że być może na tym meetingu jest ktoś, kto, kto ma albo kto będzie miał podobnie, bo jak ktoś jest prawdziwym alkoholikiem i, i odbył jakąś tam terapię i nie pije przez parę miesięcy czy, czy, czy rok, to przyjdzie taki moment, że że sięgnie po kieliszek, nawet nie będzie wiedział dlaczego, nie? To, to właśnie do takich ludzi mówię, żeby, żeby im powiedzieć, że jest rozwiązanie, nie? Że ono jest opisane w tej książce, ono jest jedno, jednym pewnie z wielu, nie? Tylko że jak jestem w A A, to, to mówię o, o tym doświadczeniu, które, które, które mi pomogło, nie? Mnie terapie nie pomogły, nie dlatego, że są, że są złe, nie? A śrubokręt krzyżakowy jest bardzo dobrym śrubokrętem. Nie powiem, że to jest złe narzędzie, nie? Natomiast nie do takiej śrubki, która ma tam taką poziomą kreskę, kurczę, nie? Bo, bo to jest do, wtedy jest nieodpowiednie. I ta terapia, to mówił tam gdzieś doktor Jung, że w wielu wypadkach jego metody działają, nie? Ale nigdy nie udało mu się pomóc komuś takiemu jak ten Roland Lazar, który tam był u niego, nie? No to w wielu wypadkach krzyżakowy śrubokręt odkreśla, od, odkręca i przykręca śrubki z tym, z tym krzyżykiem, nie? Ale nigdy się nim nie, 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 nie da pracować i odkręcać śrubek, które są pod, pod prosty, czy ten płaski śrubokręt przystosowany. Dlatego to rozwiązanie duchowe, które, które jest zapisane w tej książce, to jest coś, co mi pomogło i staram się to... No, czas mi się kończy. Już więcej chyba nic nie powiem. To, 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 to posłanie przekazywać innym alkoholikom i stosować te zasady we wszystkich poczynaniach, czyli, czyli w rodzinie, w pracy, w ogóle w jakimś tam środowisku, gdzie się, gdzie się obracam. Bardzo są przy tym pomocne tradycje, ale generalnie moim obowiązkiem jest dotarcie, to też jest tam w opowieści Billa, bo czasem słyszę, zresztą sam też mówiłem nieraz o, o tym, że ja jeszcze, jeszcze nie jestem gotowy na, na, na służby, na pomaganie, na coś tam, ja muszę okrzepnąć, ja muszę coś, ja muszę srość. Teraz też, też to słyszę, no ale już mam sześć tych, co słyszę, nie? Ale sam, sam to mówiłem, nie? A Bill kiedy pogadał z Silkworthem, jak ta światłość na niego spłynęła, czy on czasem nie, zwar- nie zwariował, ten powiedział, że raczej nie. To następne zdanie miał, że kiedy leżałem w szpitalu, przyszło mi do głowy, że tysiące alkoholików w beznadziejnym stanie chętnie przyjęłoby to, co im nie zostało ofiarowane za darmo. Być może mógłbym pomóc niektórym z nich, a oni znów pomogliby, mogliby pracować z kolejnymi. Od razu mu przyszło do głowy, żeby, żeby pomagać tym, którzy, którzy nie dostali jeszcze takiego rozwiązania. Nie? Ja myślę, że to jest jakby jednym, jak, jeśli chodzi o, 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 o A A i o trzeźwienie i o te wszystkie jakieś takie no, słowa używane we wspólnocie, to głównym moim zadaniem jest, jest to, żeby mówić o tym, że jest rozwiązanie i służyć na, na grupach po to, żeby ci, którzy jeszcze o tym rozwiązaniu nie słyszeli, mieli taką samą szansę, jaką ja kiedyś dostałem, nie? I tutaj nie robię żadnej łaski, nie? Bo to, że ja tam wypiszę pięćdziesiąt wdzięczności czy sto pięćdziesiąt na wieczór, ale powiem później, że nie mam czasu pójść do więzienia czy wziąć służbę na grupie, to do dupy z taką wdzięcznością, nie? Ta wdzięczność się musi czymś objawiać. Jak mi nikt nie przerwie, to mogę jeszcze gadać, ale chyba sam sobie <laughs> przerwię. Dziękuję Wam jeszcze raz za, za zaproszenie i chyba, chyba tyle. Dzięki.